Dzień dobry Państwu. Dzisiaj z nami Grzegorz Przybylski, kandydat z Koalicji Obywatelskiej na prezydenta Bolesławca. Dzień dobry, panie Grzegorzu.
Dzień dobry Pani Grażyno, dzień dobry Państwu.
Czy pan wierzy w miłość od pierwszego wejrzenia?
Tak, tak poznałem moją żonę i od razu wpadliśmy sobie w oko.
Czyli będzie pan namawiał do miłości od pierwszego wejrzenia Bolesławian, bo trochę mało czasu na zrobienie wielkiej kampanii, to jakieś 30 dni przed wyborami. Kiedy pan rozpocznie tak intensywnie działać w Bolesławcu?
Ta kampania będzie bardzo krótka, dopiero kończą się rejestracje list. Wierzę w to, że już w tym tygodniu rozpoczniemy kampanię wyborczą.
A co pan planuje i z jakim hasłem?
Hasło, które chciałbym pokazać ludziom, to jest Bolesławiec w naszych sercach lub Bolesławiec lub bliżej mieszkańców. Bardzo jako kandydat na prezydenta, czy później prezydent, bardzo chciałbym otworzyć się na mieszkańców, na różne inicjatywy lokalne i przede wszystkim stworzyć takie hasło jak prezydent bliżej mieszkańców, prezydent i radni, ponieważ chciałbym stworzyć Radę Kobiet, Radę Przedsiębiorców, Radę Młodzieży. Nie chodzi o dublowanie Młodzieżowej Rady Miasta, jednak dać możliwość wypowiedzi się osób troszeczkę starszych niż licealiści. Chciałbym również stworzyć stanowisko pełnomocnika do spraw osób niepełnosprawnych i stowarzyszeń trzeciego sektora.
A pełnomocnik do spraw równości? Widzi pan szansę taką?
Również, tak. Chciałbym otworzyć się na wszystkie grupy społeczne, jakie są w Bolesławcu, ponieważ widzę ogromny potencjał w każdej osobie i chciałbym otworzyć miasto na mieszkańców Bolesławca. Pozwolić im się rozwijać, nie przeszkadzać, tylko tworzyć im warunki do rozwoju.
A czy pan uważa, że teraźniejszy prezydent jest daleko od mieszkańców?
Czy w rozmowach z mieszkańcami, kiedy chodzimy i rozdajemy, znaczy zbieraliśmy podpisy, bardzo często ludzie twierdzili, że jednak miasto powinno być troszeczkę bardziej otwarte. Warto by było konsultować niektóre pomysły albo większość pomysłów z obywatelami. Stąd mój pomysł na stworzenie wielu różnych rad, które będą wspierać mnie jako prezydenta miasta.
No dobrze, a jak tak pan pytał Bolesławian, to jak reagują na Koalicję Obywatelską i na Grzegorza Przybylskiego? Kojarzą pana z ojcem, który jest od dawna ważnym politykiem na mapie politycznej Polski.
Niestety tego nie uniknę, może stety i niestety. Mój tato, jak Państwo wiecie, jest marszałkiem województwa dolnośląskiego i praktycznie każda z osób, z którą rozmawiałem, kojarzy moje nazwisko. I generalnie no raczej ja, jako Grzegorz Przybylski, byłem bardzo dobrze odbierany, nie spotkałem się ani razu z jakimś negatywnym odbiorem, ewentualnie jakimś przypadkowym atakiem.
A w drugą turę, jak pan się zapatruje, chciałam użyć słowa wierzy pan, ale jaka jest teraz myśl pana i pana sztabu? Czy będzie druga tura, czy nie?
Gdybym nie wierzył w swoje szanse, na pewno nie startowałbym w tych wyborach. Ja wierzę w drugą turę, ponieważ mamy też taki, dzisiaj mamy 4 kandydatów w Bolesławcu, gdzie mamy pana Dawida Sarbaka reprezentującego Prawo i Sprawiedliwość, pana Łukasza Molaka reprezentującego Impuls Lokalny oraz pana prezydenta Piotra Romana, startującego prawdopodobnie ze swojego komitetu. Tak więc jakby z komitetu, który dziś ma największe poparcie w Polsce, no startuje jedynie ja.
No dobrze, to znaczy druga tura będzie, a w drugiej turze, jak pan myśli, kogo poprze marszałek, pana czy swojego kolegę partyjnego?
No, jest to bardzo, bardzo ciężkie pytanie. Mam nadzieję i wierzę w to, że jednak postawi na moją osobę.
No to trzymamy kciuki w takim razie. Ja mam takie jeszcze pytanie, powracając, tak? Mamy PiS, mamy Impuls Lokalny teraz już i mamy Koalicję Obywatelską przeciw od dawna już urzędującemu prezydentowi. Komu pan zabierze głosy, czy kto ewentualnie pana poprze w drugiej turze? Takie dwa pytania w jednym.
Znaczy, tak jak wspomniałem wcześniej, jest tak naprawdę te środowisko centro i troszkę lewicowe myślę, że jest w stanie zagłosować na mnie jako reprezentacja Koalicji Obywatelskiej, bo jakby pan prezydent, jak i Łukasz Molak i pan Dawid Sarbak reprezentują troszeczkę bardziej prawicowe ugrupowania czy prawicowe środowiska, więc tutaj upatruję szansę w tej drugiej turze dzięki poparciu zarówno Koalicji Obywatelskiej, jak i mam nadzieję naszego, w momencie, kiedy ogłosimy nasz program, myślę, że wiele osób również nas poprze.
No to ja muszę zapytać jako bolesławianina, gdzie pana widać, w jakiej parafii siedzi pan w ławce w niedzielę na mszy z żoną i dziećmi?
Czy no, <clears throat> To jest dość ciężkie pytanie. Generalnie nie przywiązuję się do jednej parafii. Jeśli chodzę, to po różnych kościołach. Ja akurat jestem przypisany do parafii na osiedlu Kwiatowym i tam w sumie najczęściej bywam.
I tak jak na spowiedzi, to kiedy ostatni raz pan był na mszy świętej?
Około 2 tygodni temu.
No to grzeczny jest.
Gdzieś 2 tygodnie.
<laughs> I na osiedlu Kwiatowym podobno bardzo dobrze oceniają mieszkańcy właśnie tą parafię.
Tak.
Pan też jest zadowolony?
Tak. Też często chodzę tam z moją córką, bo jest tam bardzo fajna infrastruktura obok kościoła, więc też tam wolny czas spędzam z moją córką.
Ja pytam tak o ten kościół, bo no pan tutaj tak delikatnie powiedział, że prawicowe, tak? Pan Molak jest przypisany do parafii tu na Orzeszkowej i robi marsze dla życia i rodziny. Pan Sarbak jako PiS, no bardzo będzie katolicki. Tutaj zarzucano PiSowi czasami nawet taki program Proboszcz Plus, tak? Że ktoś, jakiś proboszcz będzie tam mówił, głosujcie za PiS-em. No pan prezydent to na pewno jest lubiany przez księży, bo im bardzo dużo oferował jako miasto. I tak się pytam, czy może pan już ma jakiś pomysł na to, czy będą głosować teraz księża, znaczy namawiać księża na głosowanie na tych kandydatów, czy to coś da? Jak pan w ogóle widzi tą scenę polityczną przez pryzmat proboszczów i ich poparcia dla kandydatów? Mówię o Bolesławcu.
No, szczerze mówiąc, to nie wiem, jak to wygląda od strony przekonania osób w kościele do głosowania na daną osobę. Na pewno jest to bardzo duże środowisko i księża w poprzednich wyborach na pewno mieli wpływ na to, bo są jakby osobami troszeczkę zaufania publicznego, gdzie akurat wiele osób uczęszcza na mszę, udziela się w ramach kościoła, więc myślę, że może to mieć jakiś wpływ. Ja bardziej myślę, w jaki sposób przekonać do siebie głównie seniorów poprzez stworzenie na przykład Centrum Aktywności Seniora, rozwój Uniwersytetu Trzeciego Wieku, żeby pokazać oraz wolontariatu dla seniorów oraz z seniorami, więc bardziej skupiłbym się na tym, w jaki sposób zaangażować ludzi z różnych grup wiekowych w skupienie w jakieś akcje społeczne, tak, lub otworzenie się miasta na tę osobę.
A ma pan jakieś pomysły na akcję? Dalej będzie Święto Ceramiki, dalej będzie Dni Miasta. W którym kierunku? Trochę więcej tak o swoim pomyśle na Bolesławiec chcielibyśmy na pewno posłuchać my i nasi widzowie.
Czy myślę, że to jest jeszcze ciut za wcześnie na pokazanie całego programu wyborczego, na to jeszcze przyjdzie czas. Jeśli chodzi o święto ceramiki, to też zastanawiałem się nad tym, że można by troszeczkę bardziej wypromować miasto, również tworząc w tym czasie na przykład jakieś targi pracy, bo wiele firm w Bolesławcu mogłoby się w tym czasie również pokazać, bo jest to czas, gdzie mnóstwo ludzi przyjeżdża do Bolesławca. Też zastanowiłbym się i być może, jeśli się uda te wybory wygrać, powrócić do pomysłu gliniady, ewentualnie bluesa nad Bobrem, ewentualnie wymyślenie jeszcze jakiejś inicjatywy, która skupiłaby tą energię, która była wcześniej wykorzystywana w Bolesławcu, w promocji Bolesławca.
To koniecznie muszę zapytać, jako osoba, która organizowała Gliniadę od 6 ostatnich lat, kiedy pan Nowak przestał to robić, to na kogo pan stawia? Na tych, którzy mają oryginalną gliniadę, czy na pana Nowaka, który gdzieś tam dawno temu był frontmanem tego wydarzenia i jest z tą gliniadą kojarzony?
Jestem człowiekiem, który raczej łączy i dzieli, i jeżeli państwo i pan Nowak chcieliby usiąść do stołu i porozmawiać na temat gliniady, z chęcią bym państwa do siebie zaprosił.
No, myśmy już siedzieli niestety na ławach w sądzie i pan Nowak nie ma możliwości, nie mógł dużo zdobyć punktów, jeżeli chodzi o współpracę z nami, więc będzie to ciężkie. Myślę, że jeszcze wrócimy sobie do tego tematu. Chciałam zapytać, to kiedy Grzegorz Przybylski Bolesławianom zacznie opowiadać program? Jakaś konkretna data, kiedy można będzie pana spotkać w Bolesławcu i porozmawiać? To już ostatnie pytanie.
Myślę, że <clears throat> od piątku w Dzień Kobiet będę już dostępny dla Bolesławian. Oczywiście <clears throat> jestem również, mam konto na Facebooku, jeszcze je nie oficjalnie jako kandydat nie uruchomiłem. Od piątku jestem cały czas do dyspozycji Bolesławian, będę widoczny, będę chodził, spotykał się z ludźmi, będę również dostępny właśnie na LinkedInie, na Facebooku. Również z moimi kandydatami na radnych będziemy bardzo widoczni w mieście, zarówno w social mediach, jak i w takiej kampanii zewnętrznej, czyli ulotki, plakaty. Również planujemy kampanię door to door. No i mam nadzieję, że ludzie w Bolesławcu, czy nasi mieszkańcy, bolesławianie bardzo dobrze odbiorą nasz program i będą na nas głosować.
Dziękuję bardzo za tą rozmowę. Mam nadzieję, że jeszcze wrócimy do niektórych wątków podczas kampanii. Dziękuję panu, dziękuję państwu. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.